Dziękuję bardzo. Dzień dobry Państwu. Mam powiedzieć Państwu o Foniksie. Najpierw wytłumaczę się, co to takiego jest. Foniks jest to pewna praca z komiksem, polegająca na tym, żeby ten komiks troszeczkę ożywić tak multimedialnie, czyli żeby troszeczkę ten komiks zanimować i dograć do tego komiksu warstwę dźwiękową, dialogi, jakąś ścieżkę dźwiękową, żeby, to, żeby z tego powstało coś w rodzaju takiego filmiku animacji. Dlaczego coś takiego tutaj Państwu chcę zaprezentować? Usłyszeliśmy przed, przed chwilą, jak młodzież wypowiadała się pięknie na temat swoich nauczycieli, że zainspirowali ich do tego, żeby się zająć historią, żeby zająć się losami ludzi, żeby zająć się komiksem. Wydaje mi się, że foniks jest pewną taką formą, która może zainteresować młodzież szkolną, nauczycieli, żeby również tutaj zainspirować się, jak można ten komiks historyczny albo jakikolwiek inny wykorzystać w takiej pracy dydaktycznej. Najpierw może zobaczmy taki fragmencik Foniksu, żebyście Państwo mieli jakieś ogólne wrażenie, co to jest, a potem pokażę, jak można bardzo szybko, w miarę szybko coś takiego zrobić, a później po właśnie w dalszej części festiwalu poproszę tutaj chętne osoby, które będą chciały taki krótki fragment z przygodami Tytusa, jeśli tutaj nie będzie żadnych przeszkód, żeby taki krótki fragmencik kilkukadrowy również przerobić na coś w rodzaju foniksu.
Spójrz, na tej ścianie jest jakaś mapa.
Ale czego? Innego świata?
Na niej punkciki świecą jak gwiazdy.
Może wskazują kierunek jazdy.
Wejdźmy tam, wejdźmy!
Właśnie, Kimi, śmialej, patrz, jakie fajne miękkie fotele.
Panie, panowie, zapnijcie pasy, lecimy w kosmos na super wczasy.
Gdy tylko pasy cicho kliknęły, drzwi od kabiny się zatrzasnęły. I otulaeni niebieskim światłem zasnęli cichym jesiennym wiatrem. Co to być może? Słoma czy siano, wieczór, południe, a może rano? Czy to sen jakiś, czy znów afera? Otworzyć oczy? Nie, nie otwiera.
Ale spokoju w chwili nie ma, bo ktoś ją szarpie.
Patrz na tych ludzi i na ich szaty. Czy to jest dowcip twojego taty?
Na śpiocha jechać dłużej nie sposób. Gapi się na nas dwadzieścia osób. Podróży w czasie nam się zachciało. Czystej kabały wyjdziemy cało.
Kimi, rusz głową, bardzo cię proszę. Przecież twój tata jest tym kustoszem. Mało to razy w muzeum byłaś, to może czego się nauczyłaś.
Kimi przełknąwszy dwa razy ślinę, zrobiła arcygłupawą minę, a potem cicho dzwoniąc zębami, szepnęła.
Witaj, łaskawa pani.
Witajcie, małe śmieszne cudaki. Któż to was odział w takie kubraki? Kto was zostawił nocą przy stawie i ukrył w świeżo skoszonej trawie?
Bilet fantazji otwiera tamy.
Ktoś nas przed laty ukradł od mamy, potem porzucił biedne szczenięta, a dalej nic a nic nie pamięta.
Człek raz jest wnusią, a raz jest tatą, ale w Bydgoszczy nikt was nie skradnie. Wkrótce otworzy się Gdańska brama, wtedy pójdziemy do kasztelana.
Na miejskiej.
I taki fragmencik krótki. Mam nadzieję, że Państwo już dał taki mały pogląd, o co tutaj chodzi. To był fragment komiksu Zaczarowana Altana, narysowanego przez Sławomira Kiełbusa. Scenariusz napisała pani Ewa Karska. To jest komiks, który przedstawia historię Bydgoszczy w taki sposób, jak widzimy, dosyć frywolny. Cała akcja komiksu polega na tym, że grupa dzieci przenosi się w czasie za pomocą tajemniczej altany, w której tatuś jednej z bohaterek głównych tam konstruuje jakieś właśnie dziwne maszyny i przenoszą się w czasy, kiedy Bydgoszcz jest jeszcze grodem średniowiecznym, w czasy Kazimierza Wielkiego. Kazimierz Wielki tam też się pojawia, nadaje prawa miejskie Bydgoszczy. No i czytelnik komiksu, zapoznając się z fabułą, poznaje te, historię tego miasta. Taki foniks jest sposobem na to, żeby ten komiks przekazać szerszej publiczności. No bo można zadać pytanie, po co to robić, prawda? Można przecież przeczytać komiks i też się z tym zapoznać. Nauczyciele dobrze wiedzą, że z komiksami w szkołach jest między innymi taki kłopot, że brakuje wystarczającej liczby egzemplarzy, żeby po prostu każdy e, uczeń miał się możliwość zapoznania z tym komiksem. Natomiast jeśli zrobimy sobie foniks, to pomijając świetną zabawę, która jest podczas tworzenia tego komiksu, bo młodzież nagrywa swoje dialogi, zmienia głosy, bądź osobiście, bądź, bądź za pomocą komputera, to jeszcze oprócz tego ten foniks, który mamy, możemy pokazywać potem innym i w ten sposób zapoznawać ich z treścią komiksu i z treścią historii, którą on przedstawia. Ponadto na końcu takiego foniksu ja zawsze staram się zrobić jakiś taki quiz, po to, żeby coś zostało jeszcze więcej. I tutaj, jak sobie oczywiście przelecą napisy, to pojawiają się pytania do uczniów sprawdzające ich wiedzę.
Słowo ciżba.
I to też możemy sobie wykorzystać w naszej pracy dydaktycznej, czyli na przykład sprawdzamy...
Czyjego imienia odbywa się w Bydgoszczy Międzynarodowy Festiwal Pianistyczny?
Tak jest, tam się w, w komiksie taka pojawiła informacja. Potem mamy kolejne pytanie, bo takie pojęcie też tam zostało użyte w komiksie.
Czym zajmuje się kustosz?
I tak dalej, i tak dalej. Czyli tutaj
Co oznacza słowo ciżba?
e, tak to mniej więcej wygląda z Foniksem.
E, oczywiście najlepiej by było, gdyby Foniks powstał od początku w szkole, czyli ja tutaj się posłużyłem gotowym albumem, ale młodzież może sama narysować przecież komiks na temat dowolny. To może być historia miejscowości danej, czy, czy, czy jakiejś postaci historycznej. I potem ten, ten własny komiks przerobić na właśnie coś takiego, co nazywam foniksem. Taka możliwość też oczywiście jest, jest bardzo atrakcyjna. Jak coś takiego zrobić? Na początek, i dzisiaj coś takiego będziemy, tak jak powiedziałem, robić. Na początek polecam Państwu darmowy program, który się nazywa Audacity. I to jest program do rejestracji dźwięku. Jest banalnie prosty, po prostu klikamy tutaj na tą czerwoną kropkę i wszystko, co teraz mówię, zapisuje się w takiej oto postaci graficznej. Tak jak w zwykłym programie do nagrywania, jak nacisnę stop, to, to jest już zakończone. Tutaj się już nagrało to, co powiedziałem. Za pomocą tego programu uczniowie nagrywają po prostu ścieżkę dźwiękową. Do tego możemy dołączyć jakieś odgłosy natury, czy, czy jakiś odgłos tłumu miejskiego, cokolwiek tam potrzebujemy. E, czyli wiemy już, jak, jak sobie poradzić ze ścieżką dźwiękową. Natomiast, żeby to połączyć w film, możemy wykorzystać program również darmowy w środowisku Windows, nazywa się Windows Movie Maker albo Live Movie Maker. I tutaj ja się posłużę kadrem z Tytusa z jednej części. Możemy sobie po prostu wszystkie te obrazki, które mamy komiksowe, narysowane bądź zeskanowane, możemy sobie je tutaj dołożyć. Na przykład taki oto obrazek. I kolejne kadry dokładamy obok, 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 klatka po klatce. Proszę? W porządku. I po prostu możemy do tego teraz dołożyć tą ścieżkę dźwiękową i tutaj widzimy, mamy możliwość, taka nutka. Tutaj jak kliknę, to po prostu wybieram plik ze ścieżką dźwiękową i to mi się pod tym obrazkiem pojawia. Decyduję oczywiście, jak długo ma trwać dany kadr, jak długo ma trwać ścieżka dźwiękowa. To wszystko potem mogę zapisać w formie filmu, klipu, mogę to umieścić od razu w internecie. Oczywiście bardzo ważną sprawą jest też, żeby pamiętać o prawach autorskich, dlatego ja tak się tutaj pytam nieśmiało o pozwolenie autora na potrzeby naszego dzisiejszego festiwalu, bo uczniowie też przy okazji mogą się uczyć pewnej odpowiedzialności, prawda, tutaj związanej z prawami autorskimi. I już kończąc, chcę Państwu pokazać jeszcze drugi taki sposób na tworzenie komiksu, bo tutaj mamy młodzież zdolną, która rysuje komiksy, ale są też tacy ludzie, którzy tak jak ja, jak byłem dzieckiem, jak jestem dorosły, nie potrafią rysować. I dla nich też jest jakaś opcja. Jest tutaj taka aplikacja na stronach internetowych dostępna, nazywa się Pixton. Po zarejestrowaniu się możemy sobie tworzyć własny komiks, wykorzystując gotową bibliotekę. O, już mi się skończył internet, dobrze, ale jestem na to przygotowany też. Wykorzystując gotową bibliotekę e, rzeczy już zgromadzonych. Tam po prostu możemy sobie wybierać e, tło, w jakiej, lokalizację, w jakiej będzie się działa akcja naszego, naszego dzieła. Możemy wybrać sobie, ile chcemy mieć kadrów komiksowych. E, tutaj właśnie wybieramy otoczenie, potem wybieramy, ile chcemy postaci mieć. Wybieramy sobie te postaci i możemy dodawać po prostu dymki. Te postacie, klikając tutaj na dole, są takie na niebieskim tle ikonki. Te postacie możemy dowolnie przekształcać, ich postawę, ich gesty, ich mimikę i budować tak obrazek po obrazku całą narrację, cały pasek komiksowy. To wszystko potem możemy pobrać, zapisać na dysku w formie pliku graficznego. Możemy to potem wydrukować bądź opublikować na stronie chociażby szkoły. I też jest to jakaś alternatywa do tworzenia, dla tworzenia komiksów, jeśli ktoś nie ma talentu do, do rysowania. Nie będę Państwa tutaj dłużej już przytrzymywał, bo się robi gorąco. Bardzo dziękuję Państwu za uwagę i życzę takiej młodzieży, jak tutaj przed chwilą mieliśmy, żeby inspirowała się i żeby też dawała Państwu odczuć, że, że warto ich uczyć o historii i warto rysować komiksy. Dziękuję bardzo. Okej, to tak jak powiedziałem, jeśli są jakieś osoby, które chciałyby się spróbować w tworzeniu takiego foniksu, kilka oczywiście kadrów komiksowych, to zapraszam tutaj do czytelni, tak? Do czytelni tutaj po prawej, jak wejdziemy, to po prawej stronie. Ja tam będę czekał na, na chętnych, odważnych, będziemy się nagrywać, że tak powiem. Zapraszam.